Hej, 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 witam was ponownie bardzo serdecznie w kolejnej pokazówce. Dziś spotykamy się w grze Hitman, która swoją premierę miała jakieś 2 tygodnie temu. Dlatego jest to materiał troszeczkę spóźniony, autentycznie nie miałem kiedy wcześniej go nagrać. Co prawda streamowaliśmy już wcześniej Hitmana, ale mam ochotę również pokazać wam go w formie pokazówki. Słuchajcie, ta odsłona serii budzi spore kontrowersje, no i tutaj muszę przyznać, że nie bez powodu. Takim głównym problemem graczy z tym tytułem jest fakt, że gra została podzielona epizodycznie. To znaczy, że kolejne jak gdyby misje i miejsca wychodzą tak jak w produkcjach studia Telltale, z kilkutygodniową przerwą. Aktualnie w grze na sam start mamy dostępną tylko placówkę ICA, która była dokładnie tym, co było dostępne w otwartej czy tam zamkniętej becie, już nie pamiętam, jaka ona była. A na premierę dostaliśmy pierwszy taki pełnoprawny rozdział, który jest właściwie jedną bardzo rozbudowaną misją, którą można przejść na dziesiątki sposobów, czyli Paryżem właśnie. Nie wiem właściwie, kiedy dostaniemy kolejny rozdział, ale dziś w ramach tej pokazówki pokażę wam tą właśnie główne mięsko części premierowej, czyli misję Showstopper. I cóż, loadingi tutaj troszeczkę trwają, więc małe cięcie i widzimy się w grze.
Welcome to Paris, 47. The show is just about to start. This is the red carpet event of the season, and the guest list is a veritable who's who of the global fashion elite. You will find Viktor Novikov basking in the spotlight, while Dalia Margolis hosts the heavily guarded auction on the second floor for a group of Iago's top customers. Now, event security will keep a watchful eye on any suspicious activity, but I trust your timeless look shall fit right in. Good luck, 47.
No tak, tu już wkraczamy w gameplay. Jesteśmy sobie naszym młodziutkim, lśniącym w światłach agentem 47. Słuchajcie, moja w ogóle historia z grami właśnie z serii Hitman nie jest jakoś szczególnie porywająca. Ja jedynkę i dwójkę grałem i przeszedłem obie i bardzo mi się podobały. A potem co się działo z tą serią, to jest już dla mnie wszystko za mgłą. Pamiętam, że Blood Money całkiem mi się podobało i nie pamiętam właściwie konkretnie żadnej kolejnej odsłony, aż do Absolution, które było takie, no przyjemne, takie sobie. Zresztą ta odsłona bardzo przypomina Absolution, co myślę będziecie mieli zaraz okazję zobaczyć. No i wprowadziło się tylko kilka drobnych oczywiście zmian. Dobrze, słuchajcie, słyszeliście, jaki był briefing, wiecie mniej więcej, o co chodzi w misji. Mamy dwa cele do zabicia. A to jest jeden z nich.
That is Viktor Novikov, head of Sanguine and ringleader of Iago.
Oto jest Wiktor Nowikow.
Quite the resume.
Congressman Walsh. A pleasure as always. Make sure to join Dahlia and I for a drink later. There's someone we would like you to meet. Now, hold on. He's what? If you'll excuse me, Congressman, urgent matter.
No właśnie, Wiktor usłyszał coś niepokojącego od swojego ochroniarza i w pośpiechu udają się w tym kierunku.
Do enjoy your evening. Goddamn artist. What the hell is he up to now?
Chwilkę za nimi podążymy. Ogólnie jest to oczywiście gra, w której warto być w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu, usłyszeć coś interesującego i wiedzieć, jak później sobie poradzić. Powiem tak, faktycznie, teraz w grze dostępna jest jedna misja i to jest karygodne, nie da się tego w inny sposób określić, ale jest to bardzo dobra misja, którą
Man, I wish I had that jaw.
Stop, you look fine.
mam nadzieję w dobry sposób wam przekażę.
I know I look fine, but he's like a Greek god or something, you know? I can't believe he's actually here, you know, like in the same room as us.
Don't be an asshole, Sebastian.
Helmut Kruger's been my role model since
Whether you like it or not, you are the star of
No właśnie, to jest nasza szansa na
college.
So, if he kisses your hand, will you ever wash it again?
wykorzystanie tej informacji i ja sobie teraz wejdę w menu
Yeah.
According to our intel, Helmut Kruger is friendly with Dalia Margolis.
i posłucham.
I suspect that Iago uses fashion models to infiltrate the lives of the rich and powerful, and Kruger is likely one of their spies. His face paint conveniently obscures his features, and the two of you already share a striking resemblance.
No tak, zaznaczymy to sobie na naszej mapie. Opis. W pokazie bierze udział słynny Helmut Kruger. Ma twoje kości policzkowe 47. Także wybraliśmy to sobie. Będziemy śledzić to wydarzenie.
I saw you blush earlier when he put on his makeup.
Oh, what can I say? I'm human.
Maybe you would sell out the picture.
Speaking of, that guy looks a lot like Helmut Kruger.
The hell I can't.
Huh. Yeah.
One simple phone call.
Nice looking tuxedo. Wrong party, though. You're not coming through here.
Tędy nie przejdę, jak widzicie. Stoi ochrona. To już jest miejsce, w którym ja się nie mogę zaszyć. Ale możemy skorzystać na przykład z tego przejścia.
Nice try, Sebastian. Very clever. But I don't do compromises.
Look, I'm telling you the truth. She comes in and she smells, she has terrible breath, looks like she ate a shit sandwich.
Now get on that stage.
Ugh, worst of all, she's wearing buffalo boots.
I zajść na przykład tego typa z tyłu.
I mean, buffalo boots?
On, jak widzicie, jest stylistą. Możemy ukraść jego przebranie w standardowym stylu i przyciągnąć go gdzieś w tą mańkę. Myślę, że to jest... O! Tak dobrze pamiętałem, że jest tu skrzynia na ukrycie jego... No, nie zwłok, bo on jest tylko obezwładniony. Nożyczki, myślę, że mogą mi się przydać. Boże, którym się wstawało? Czemu nie pamiętam? Dobra, już wiem. <laughs> Wszystko jasne. Okej, i teraz jako stylista możemy się tędy wszędzie poruszać, nikt nam nic nie zrobi. Jak gdyby są tutaj w otoczeniu osoby...
You must be in a hurry.
Tak, jestem. Są w tym otoczeniu... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Ona mnie może właśnie poznać.
A little girl.
Przepraszam.
I had it in me.
Minęliśmy właśnie nasz cel,
Well, at least
ale już mi odpuszczono. Wiktora na razie olejemy. W pierwszej kolejności chcemy pozbyć się tej drugiej osobistości. Zapomniałem, jak ona się nazywa. Jak ja mogę się stąd wydostać? Wracając do mojej poprzedniej myśli, osoby, które mają kropkę na głowie, mogą rozpoznać nas jako osobę podszywającą się za stylistę, więc musimy na to bardzo, bardzo uważać.
Hey, dude.
Zdaje się, że chce się udać tędy.
Conversation without saying something dumb. Jerome, you are making progress.
So, I was in the bathroom, and I heard these guys talking about an auction or something up on the second floor.
Listen here, pretty boy. Take your color set and go paint some faces somewhere else. You're not coming through here.
Na piętro nie wejdę jako stylista, to już jest obszar dla mnie zamknięty.
What the hell is that about?
Ale my chcemy się udać tutaj, ponieważ słuchajcie, słuchajcie. Ta blada postać przed nami, której właśnie robione są zdjęcia, to jest Wiktor Kruger. Postać, za którą agent 47 będzie się musiał przebrać. Musimy chwilę poczekać,
Love it. No, love it. Oh, that's perfect.
aż Wiktor skończy sesję i oddali się z tego miejsca.
Okay, now oh, yes.
Wtedy go porwiemy i... No nie wiem, no, gdzie go zostawimy nie jest istotne. Ważne, że zabierzemy jego tożsamość i będziemy mogli się dostać w miejsce, o które właśnie Wiktor dostać się może. Dobra, dzwoni mu telefon, na to czekaliśmy. Z tej strony na szczęście nikogo nie ma, ale nawet jeśli ktoś by był, to nikt... O właśnie, udaje się w tą stronę. To na szczęście nikt nie kapnąłby się, że... Znaczy nie uznałby za podejrzane faktu, że ja się gdzieś tam kryję za barierkami. On gdzieś ten telefon musi odebrać i pewnie zrobi to w miejscu odosobnienia. Dobra, wyciąga telefon, wybiera numer i dzwoni.
Dahlia? Helmut. Not yet. I go on in a few cycles, I think. I have. I think I'm in, but I want to be clear on a few details. Fine. I'll be up after the show. Yes, ciao.
Rozglądam się naszym zmysłem, czy przypadkiem nikogo nie ma tutaj w okolicy. Dziękuję, Wiktor. Chodź, chodź, chodź. To nie jest osoba postronna. Właściwie mogłem go po prostu udusić. Dobra, ja trochę spieprzyłem. Ja mogłem go po prostu udusić zamiast zabijać, ale nie przejmujmy się. Dobra, jak widzicie, na naszej twarzy brakuje jeszcze... No, dobra.
Koleś raczej się nie kapnie. Nikt, myślę, nie będzie zaglądał za tą osłonkę. W każdym razie na naszej twarzy brakuje jeszcze makijażu. Musimy się udać tam, gdzie są styliści, żeby zakryli mnie w pełni makijażem. No i wtedy już nawet, prawda, osoby, które faktycznie Krugera znają, pewnie nie będą w stanie rozpoznać. Jak tu się biegało? Nie, tak nie. O, z L1, dobra, wszystko jasne. No i przebiegający Helmut Kruger raczej nikogo nie zdziwi. Tu zdaje się jest strefa makijażystów.
Cowardly rag. There's no depth. There's no edge. I mean, maybe if I got a pair of scissors and a... No. Make your bed. No, you must lie.
Tu jest wolne stoisko, możemy usiąść. No i zobaczmy, czy ktoś się nami zainteresuje, przyjdzie.
Mr. Kruger, you need a touch-up, I see.
O.
No problem, just sit back and relax. Won't take a second.
Appreciate it.
Nie poprawić, tylko w ogóle nałożyć, chciałbym zauważyć. Nie miałem żadnego makijażu. No i świetnie, wyglądam jak on. Jak morda z okładki. Kto by pomyślał, że 47, gdyby chciał, mógł zrobić karierę w modelingu.
There. You are all set, Mr. Kruger.
Good work.
Wow, thanks, Mr. Kruger. Break a leg.
Łamanie nóg. Zobaczmy, jak agent 47 radzi sobie na wybiegu.
Have the next girl ready now.
Zanim będziemy mogli
My dear, bring it back.
posunąć się dalej z naszym planem, niestety muszę się ustawić w kolejce i zrobić rundkę po wybiegu.
Perfect timing, Kruger. Get out. There's a smidge crowded. Cameras will have
Dobra, moja. Wchodzę. Witam państwa.
Creature of habit. Atheism. 24 hours.
Ej, no wygląda naprawdę jak na pokazie takim typowym. Fajną podłogę mają. Z wodą wylewającą się z tych tutaj zakamarków wszędzie.
True blue.
Russia. Paper Company Limited.
Ciekawe, ile siana dostaje za takie przejście po wybiegu, co? Dobra. Co nasze to zrobione. Teraz pytanie, co ja powinienem zrobić? Wiecie co, ja muszę sobie wejść w listę możliwości, bo chyba nie mamy wybranej tej, którą chcę zrobić. Dobra, mamy śledzenie. A potem skorzystamy chyba z zabójczo dobrego drinka. Ja wybrałem dwie takie opcje, które stosunkowo wcześnie możemy wprowadzić w życie.
Laren should have left the people the recipe.
Mamy zadzwonić.
Are you sure of the name, Mr. Novikov?
Kurde, ja zostawiłem chyba telefon przy zwłokach. Ale jazda. Dobra, gonimy. Gonimy po telefon.
All I'm asking
Margolis jest oczywiście jednym z moich celów, prawda, tutaj w tej misji. Mam zlikwidować ją i Wiktora i właśnie ona będzie moją, no powiedzmy, pierwszą ofiarą. A w ogóle póki co nie dostaliśmy żadnych komunikatów związanych ze znalezieniem tamtych zwłok, więc wygląda na to, że nic nam nie grozi. No, ten koleś sobie tutaj będzie chodził, ale on się nigdy nie kapnie, że tutaj <laughs> leży prawdziwy. Przybranie stylisty. Zaraz, ten telefon upadł gdzieś tutaj. Jest tu, dobra, tu leży przecież. Podnieś. Dzwonimy do Dali.
Dalia, Helmut here. Remind me again, where were we supposed to meet?
Second floor, Voltaire Suite, next to the auction.
Got it. You want me to drop by now, or...
No, it's essential that you walk the runway. Do the job, then come see me right away.
Dobrze, a jako że zrobiliśmy ten etap już wcześniej, zdążyliśmy przejść po wybiegu, to możemy się udać teraz prosto na spotkanie z Margolis. I jako Wiktor Kruger, z Wiktor Kruger? Nie, Helmut Kruger, przepraszam. Jako Helmut Kruger mamy już dostęp do tej strefy, no ponieważ jesteśmy tutaj gościem specjalnym, więc możemy sobie bez problemu się tędy przechadzać.
Right that way, Mr. Kruger.
To są jakieś wyjścia po gzymsach, można kombinować na 100 różnych sposobów, ja to po prostu robię tak, jak mi pasuje. Czekajcie, mamy chyba się dostać jeszcze wyżej, dokładnie.
Mr. Kruger, let me know if you need new bodyguards.
<laughs> Spoko.
Okay? Call me.
Tak, bo znam twój numer, stary.
Whew, that Miss Margolis.
What's her story? You know, actually, I read this book about the fashion industry through the ages. There was this whole chapter.
Access to the auction and a private audience with Dalia Margolis.
Witam.
Helmut, lovely outfit.
Nicely done, 47.
Please, have a seat.
Army general.
Pigułki ze śmiertelną trucizną. Tak sobie leżały, zupełnie przypadkiem. Dobra, usiądźmy.
So, Helmut, you accept my offer?
I'm in. What's the job?
Straight to the point. I like it. As it happens, I have the perfect assignment for you. Jessica Highmore.
Highmore Consulting.
The very same. That's why I wanted you in the show, so Jessica would notice you. Now, I want you to go to New York, seek out Jessica, and do what you do best. The girl is bright, young, beautiful, and should be right up your alley.
And yet she's not the mark.
My, you do catch on fast. No, that would be her father, CEO John Highmore. Jessica is your way in. Befriend him, get his trust. Highmore Consulting is planning a merger. I want to know with whom and at what price.
All right. Consider it done.
And that's for you. Keep it on you at all times. Last resort.
Cyanide. Good choice.
Aha, czyli truciznę dostałem po prostu jako
<sighs> We've got trouble.
zleceniobiorca. Dobra, ktoś dzwoni. To dobry znak, bo ona dzięki temu uda się tutaj porozmawiać. A ja korzystając z okazji mogę zatruć... Dokładnie.
Yes?
Niepostrzeżenie mogę zatruć jej drina
Well, it's a little late now, isn't it?
i poczekać tu chwilę.
No, I'm going to deal with this immediately. Selena's a big girl. She knew what she was getting into. Put a detail on her, and if she shows signs of cracking, pull her out.
Jeśli opuściłbym to miejsce teraz, no to ona by tego po prostu nie wypiła. A tak to skończę zaraz swoją rozmowę, wpadnie na toaścik, wypije, a ja się grzecznie usunę.
Fine. We'll talk later.
No to co?
Sorry about that, Helmut. So, a toast to a fruitful collaboration.
Hear, hear.
Here, here.
Oh, and Helmut.
That is Dalia Margolis, supermodel turned spy master.
To była.
Was that?
O fuck.
Well done, 47.
Hey, are you all right?
Viktor Novikov is next.
O fuck. Nie podejrzewasz mnie chyba. O fuck, tego się nie spodziewałem. Dobra, ale chyba mnie nie podejrzewają.
Helmut, my man. You don't remember me?
It's Phil. Phil with the pills?
To było dziwne. Dlaczego on w ogóle wlazł do tej sali? Zupełnie szczerze nie spodziewałem się, że ktoś wejdzie. A jak już weszli, to miałem wrażenie, że jest totalnie po mnie, że jestem spalony, ale skoro nie, to dobrze.
Helmut Kruger. Wow, you're handsome. Like a girl.
Dobra, tu jest... Przebiegnijmy się. Tu jest kuchnia. Na wyższe poziomy wcale się nie wybieram. Ja chyba chcę wyjść gdzieś... Tędy nie. Co to za sala? W ogóle gdzie? Ja się zgubiłem chyba. A, jestem na górze cały czas. Dobra, wszystko jasne. Ja muszę zejść na parter i żeby zabić mój drugi cel, czyli Wiktora, to mam taki plan.
What's the status? Security is set up just by the main stairs. Everything should...
Mam tutaj możliwość podsłuchania dwóch kelnerów rozmawiających o ulubionym drinku Wiktora.
What the hell is a bare-knuckle boxer?
A what?
The Sanguine boss, Novikov. He asked if I could make him one.
Oh, that! Yeah, shit, I forgot. It's a cocktail, his favorite, apparently. The palace owner, Mr. Laren, left us the recipe, but I think I left it down in the basement. I was gonna copy it out and laminate it, but, you know.
Eh,
No dokładnie, posłuchajmy więcej o tym.
According to staff, Viktor Novikov's favorite drink is a rather obscure cocktail known as a bare-knuckle boxer. The recipe, however, has been misplaced in the basement. Sounds like a chance opportunity to get on Novikov's good side.
Jasne. Wybieramy śledzenie i tą ścieżką zabijemy Wiktora.
cares? Booze is booze, right?
Nah, I should really go look for it. Man pays our wages. Deserves a decent drink.
Chłopaki zaraz się rozejdą, idę, jeden idzie na górę, drugi tu przez kuchnię. Ja szybko zobaczę, czy ktoś tu w okolicy jest, kto mógłby nam teoretycznie przeszkodzić. Nie ma, więc obezwładniam. Przebieram się, tracąc makijaż jednocześnie, warto zwrócić na to uwagę. I chowając typa do skrzyni. Dobrze, musimy się porozglądać po tej kuchni, bo jak wiemy, jest gdzieś tutaj przepis. Znaczy widzicie, ja korzystam, żeby przejść tą misję, korzystam z tego menu możliwości. Jak gdyby macie chyba tą świadomość, że wcale nie trzeba z tego korzystać, wtedy gra nie będzie wam dawać jasnych sygnałów, co macie do wykonania, a co nie. Więc jak gdyby ja po prostu w tym momencie na rzecz tej pokazówki idę po prostu na łatwiznę, żeby pokazać wam całą misję w jednym materiale.
Yeah, our shift is not done.
Ech, dobrze, teraz musimy znaleźć trutkę na szczury, tylko że to jest wejście tak, tu są schody na górę. Jako kelner dostajemy się na górne poziomy i gdzieś tutaj na tym poziomie jest strefa kucharzy.
O, to chyba nawet jest tutaj.
Are you sure of the name, Mr. Novikov?
Dokładnie. Oni tutaj szykują żarcie. Nóż? Nie, nie potrzebujemy. Mamy już tam jakieś nożyczki czy inne dziadostwo, które można komuś wpakować do drina. Udajemy się w takim razie do tej sali balowej, w której bawią się uczestnicy imprezy i stajemy za barem. Nie, <laughs> nie kucamy za barem.
Looking for those coins lying around? Yeah, I found a few too.
Stajemy za barem i przyrządzamy wymienionego wcześniej drinka.
Nice work, 47. Time to mix up a storm.
Od razu go zatruwamy, nawet bez czekania. Dokładnie. Trutka na szczury. Tutaj warto podkreślić, że trutka na szczury, w przeciwieństwie do tego, co mieliśmy wcześniej, nie jest śmiertelna, tak? Ona po prostu wywołuje... No nie wiem, co wywołuje, ale koleś biegnie na kibel i spawa przez najbliższe 100 lat, dopóki go nie zabijemy. W każdym razie, gdzieś tutaj przechadza się nasz... O kurde, on jest aż tam. Dobrze, słuchajcie, okazało się, że nasz cel właśnie przeprowadza jakąś wypowiedź publiczną. Niestety musieliśmy chwilkę poczekać, aż zrobi swoją rzecz i wróci do nas ze swoim ochroniarzem, no niestety. Spije swojego drina. No częstuj się śmiało. Zrobiłem specjalnie dla ciebie.
This is not nerves. This is something else entirely. Oh, God, I'm getting dizzy.
Hey, oh, go be sick somewhere else. I feel sick just looking at you.
Dobra, no jak widzicie, zaraz się rozchorował.
Oh, that's okay.
I w towarzystwie swojej ochrony
That stomach flu, man, it's going around. I was in bed all week, came out both spinning like a frickin' propeller.
udaje się do toalety.
What a mess.
Ja nie bardzo pamiętam, gdzie tutaj jest toaleta.
Sorry, no, yeah.
Muszę uważać oczywiście nadal na jego ochroniarza. Czyżby to było już tutaj wejście? O! Proszę mnie puścić.
Watch your step, dick.
Zablokowali mnie, co za fiuty. Dobra. Zamknijcie się drzwi. Drzwi się zamykają. Dokładnie, same. Wyjdź z tej szafy, co ty robisz? Możemy zrobić moją ulubioną rzecz, czyli utopić typa w kiblu.
To jest absolutnie najlepszy sposób na zabicie gościa. W jego własnych spawach,
Both targets are down. Great work. Now head towards an exit.
w resztkach cudzego klocka, wkładamy go do szafy i opuszczamy to miejsce. To jest troszeczkę, prawda, obnażanie głupoty AI-a, czyli na przykład ochroniarz, któremu nie przeszkadza fakt, że...
Command, in Haven. Repeat, we are in Haven. Out.
Czekajcie, gdzie mam wyjść? Tędy mogę. Helikopterem nawet mogę, super. Ochroniarz, któremu nie przeszkadza fakt, że wchodzę do kibla z jego klientem, z osobą, którą powinien chronić. Nie przeszkadza ludziom fakt, że... O, czekajcie, ci ludzie mnie nie poznają, więc nie możemy się do nich zbliżać. Przebiegniemy naokoło. Wejdziemy sobie tamtędy. Nie musimy się pchać do helikoptera. O, w sumie dobra, możemy się pchać. Ten jest odwrócony, tamci poszli naokoło. Opuść misję. Dziękuję bardzo. Porywamy śmigłowiec, nikt w ogóle nie zwraca na to uwagi. No trudno, to już i tak jest droga wyjścia. Co było nasze do zrobienia, to zrobiliśmy.
How was Moscow?
Kamarov is gone. I set him up as a Langley spy. It's quite the scandal at the FSB. His death will not be investigated. Your turn.
Very well. The secrets of the global elite. 5 years of work, everything we've collected. This thing makes WikiLeaks look like a gossip rag. The pen beats the sword, huh?
I have found that whoever wields the sword decides who holds the pen. Smile, Victor. Your reputation is safe. Now run along. I'm sure you have pretty dresses to attend to.
<laughs> No, w ten sposób kończy się pierwsza misja. Na drugą nie wiadomo, ile będziemy musieli czekać.
Victor, good luck with the show.
Tymczasem, co ja mogę powiedzieć o tym Hitmanie, bo pewnie zastanawiacie się, czy w ogóle warto go kupić.
I have a feeling it's going to be the one you'll be remembered for.
Moim skromnym zdaniem warto poczekać, aż wszystkie rozdziały będą już dostępne i pojawi się wersja pudełkowa. Będzie to dopiero co prawda przyszły rok, <laughs> mimo że ten dopiero się zaczął, ale polecam wstrzymać się z decyzją o zakupie, ponieważ może się okazać, że No właśnie, że wam się nie spodoba, albo coś jeszcze innego, albo że będzie bardzo, bardzo mało rozdziałów. Cholera wie, naprawdę, w tym momencie trudno jest przewidzieć, co tam Square Enix zadecyduje dalej. Poczekajcie, aż wyjdzie wersja pudełkowa, dopiero decydujcie, ale gra jest fajna, gra się bardzo przyjemnie, tylko pytanie, czy to są dobrze wydane pieniądze. Dobrze, z mojej strony na dziś to wszystko, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia już niedługo. Pa, pa!